Znajdujemy się w klinice ginekologicznej Aurea Clinic, mieszczącej się na warszawskiej Woli, gdzie kontynuujemy rozpoczęte w grudniu działania związane z kampanią Bo piękno zaczyna się od zdrowia.
Rozmawiamy o profilaktyce raka szyjki macicy, o badaniu cytologicznym, o tym, jak powinno przebiegać i jakie narzędzia powinny być wykorzystane do jego prawidłowego wykonania. Udział w kampanii umożliwia mi łatwy dostęp do kompleksowej i profesjonalnej wiedzy na temat profilaktyki. Dzięki temu mam poczucie, że informacje, które przekazuję dalej, są z rzetelnego źródła. Jednym z głównych celów kampanii jest zachęcenie jak największej ilości kobiet do wykonywania badań profilaktycznych. Myślę, że dziś śmiało możemy powiedzieć, że cel został osiągnięty i udało nam się zachęcić bardzo dużo osób do regularnego dbania o swoje zdrowie.
Płynna cytologia jest o wiele dokładniejsza niż cytologia klasyczna. Pobieramy materiał w ten sam sposób, szczoteczką z kanału szyjki macicy. Natomiast w przypadku płynnej przechowanie materiału jest inne, lepsze i potem preparacja tego materiału jest dokładniejsza. Jesteśmy w stanie ocenić komórki, które pobieramy z szyjki, dużo lepiej i przez to te badania mają większą czułość. Więc tak naprawdę polecalibyśmy pacjentkom pobierać cytologię metodą płynną.
Kampania Bo piękno zaczyna się od zdrowia, realizowana wspólnie z finalistkami konkursu oraz Fundacją Pani Anny Rytel, to dla mnie bardzo wartościowe doświadczenie, które pogłębiło moją wiedzę na temat badań profilaktycznych. Badanie takie jak cytologia pozwala wykryć przedwczesnego raka szyjki macicy, który zazwyczaj nie daje żadnych objawów.
Biorę udział w kampanii, Bo piękno zaczyna się od zdrowia, ponieważ jest to dla mnie nie tylko misja społeczna, ale również osobiste zobowiązanie wobec mojej mamy, która pomimo troski o swoje zdrowie musiała zmierzyć się z nowotworem piersi. Ta trauma uświadomiła mi, że rak nie wybiera i może dotknąć każdą z nas.
Z konkursem Miss Polonia Województwa Podlaskiego współpracuję już prawie 10 lat. Od 4 lat organizujemy wspólne akcje i kampanie społeczne, które mają na celu zwiększenie świadomości społecznej. W tym roku nasze wspólne działania skupiliśmy na bardzo ważnym temacie, jakim jest profilaktyka raka szyjki macicy. Dzięki uprzejmości doktora Roberta Brawury Biskupskiego Samachy razem z finalistkami miałyśmy możliwość podsumowania rozpoczętej w grudniu kampanii prozdrowotnej Bo piękno zaczyna się od zdrowia. I jestem pod ogromnym wrażeniem, jak duże zainteresowanie wzbudziła nasza akcja, jak wiele osób udało nam się skłonić do jej propagowania, a także i przede wszystkim, jak dużo pań skłoniliśmy do wykonania badań profilaktycznych. Jako prezes Fundacji Anny Rytel chciałabym zachęcić wszystkie panie do wykonywania regularnych badań profilaktycznych.
Kampania Bo piękno zaczyna się od zdrowia pokazuje nam, jak ważne jest piękno wewnętrzne. Gdy jesteśmy piękne w środku, odbija się to na naszym zewnętrznym wyglądzie.